Nie ma co mówić. Poczekajmy chociaż na jedną osobę, bo na razie to ten. Nie ma co nic gadać. Te nie ma ani jednej osoby, o co to mam?
Dzień dobry.
Nie ma jeszcze zero osób jest.
Gdzie jesteście, kochani? Co to? Imprezujecie na Sylwestra? Co robicie? Cześć!
<laughs> Zero.
Ej! Kochani. Dobrze, nieważne, ale to transmisja się zapisuje.
O je!
O, witajcie, dzień dobry.
Dwie osoby.
Roxolana, dzień dobry, witam. Yy, moi drodzy, co robicie? Łączymy się tak na chwilę na YouTube. Nie na długo, na piętnaście minut, ponieważ chciałyśmy Wam złożyć życzenia noworoczne. Ja i moja córeczka Marysia jesteśmy w domu, mamy imprezę domową, jak pewnie większość z Was. Ale same jesteśmy z naszą bandą pluszaczków i tańczymy sobie, mamy szampana.
Pluszaków. A w ogóle napiszcie, czy powod, przy powod, podoba Wam się mój strój. Tutaj mam taki kapelutek, mam takie oczy. E, mam taką bluzkę, taką spódniczkę, czarne getry i takie buty. A pokaż, mamo, swój strój.
To ja swój strój pokażę za chwilę. Słuchajcie, będziemy składać Wam za chwilę życzenia, poczekamy, aż trochę więcej osób do nas dołączy.
A serio, imprezka jest kozacka, bo mamy szampana Piccolo dla dzieci. E, I mamy pie, jakieś prażynki, ciasteczka i tak dalej.
Tak. Natomiast tak po dwudziestu minutach,
I mamy też coś takiego, ale spokojnie, spokojnie, tu jest zero procent.
po dwudziestu minutach tutaj pobytu na YouTube, to przełączymy się na Instagrama, na mój profil Ela Gawin, bo tam będę mogła podgłośnić muzykę. Mamy tutaj obok telewizor, idzie,
Tak to to by było na moim, tylko ja mam e, prywatne.
idzie Sylwester w dwójce cały czas, ale nie mogę podgłośnić, bo wtedy nie będę mogła zapisać transmisji. No ale dobrze, że wy słyszycie w telewizorze, teraz śpiewają bracia Golcowie na przykład. No i po prostu mm, wzniesiemy toast, złożymy Wam życzenia, natomiast muzykę podłączę na Instagramie.
<laughs> A czekaj, możemy...
Takie nieplanowane spotkanie, wszędzie dobrze, ale Marysiu, wyglądasz jak Hannah Montana. Dzień dobry Pani Elu, życzę wszystkiego najlepszego. Dominik. Kochanie, tylko nie stukaj tak, chodź na paluszka.
Dobra, a teraz...
Bo to wszystko słychać to stukanie, wiesz?
Mama,
O, mamy szampana,
ja naleję, proszę.
Piccolo.
Pijemy szampana za wasze zdrowie, nasi drodzy widzowie.
Jeszcze ja, jeszcze ja, proszę jeszcze nie pić.
Czekaj, bo ja chciałam poczytać, co tam do nas piszą. I potem o dwudziestej trzydzieści, o dwudziestej trzeciej trzydzieści na Instagramie Ela Gawin będziemy tańczyć, podgłośnimy muzykę. Tylko nie stukaj, kotku.
Szczęśliwego nowego roku.
Tak, dużo zdrowia Ci życzę, kochani, spełnienia marzeń, radości, dobrego humoru i przede wszystkim naszym kochanym widzom wszystkiego najlepszego.
A najlepszy szampan to taki, co pijemy, czyli kiwi!
Piccolo! Słuchajcie, dużo zdrowia, radości, spełnienia marzeń, nie martwcie się niczym, żeby ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był szczęśliwy, udany, żeby spełniły się wszystkie wasze marzenia. Chciałyśmy się z wami połączyć, żeby wam się pokazać, że też jesteśmy w domu, nigdzie na razie nie wyjechałyśmy.
Tak.
Planujemy wyjazd w góry. Ja skosztuję tego szampana.
Y, tylko mogę powiedzieć, gdzie ty wymyślałaś, że chcę pojechać?
Tak.
Mama powiedziała, że chce wyjechać w góry, w sensie, no, tam, gdzie jest śnieg, gdzie są stoki narciarskie otwarte, gdzie można jeździć, gdzie są pensjonaty, hotele. Ona sobie pomyślała, że do Czech, bo tam wolno. No a ja, nie, nie, ja nie chcę do Czech, ja nie umiem.
Na Słowację chcemy jechać.
Ja, ja tam nie pojadę, nie ma opcji, jak chcesz to sama, ja mogę tu zostać, bo nie.
Słuchajcie, witamy Was, kochani. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń.
I za chwilę wam e, pokażę, ja zdejmę buty, żeby nie hałasować. I za chwilę wam, za chwilę wam poka- teraz wam pokażę, jaki...
Na razie nie zdejmuj. A czekaj, bo miałam pokazać, jak się ubrałyśmy. To nie ściągaj jeszcze butów.
Ale ja już pokazałam, jak się ubrałam.
Ale teraz są nowe osoby doszły.
Ale już zdjęłam buty.
Zaraz będę czytać. O. A ja mogę pokazać, jak się ubrałam?
No i teraz idę... Tak, ale ja teraz idę po prezenty, które dzisiaj dostałam z okazji e, Nowego Roku.
Dobra, nie będziemy tak długo gadać, bo potem będziemy tańczyć na Instagramie, a na razie tak na chwilkę.
Wiem, wiem. E, dostałam taki kocyk. Napiszcie, czy wam się podoba. Taki, taki słodziusi, mięciusi. I dostałam takiego krokodylka. Takiego kroko- krokodylka. Akurat y, on nie jest krokodylem, sorry, dinozaur, a pasuje mi idealnie do spódniczki i do całego mojego zielonego stroiku. Górą ty, górą ja.
Pokaż, jakie masz buty.
Happy baby.
Ubrałyśmy się... No dobra, pokaż.
Hej,
Ubrałyśmy się w kreacje sylwestrowe, w takie lśniące sukienki.
ej mamo, a ustawisz kamerę tak, żeby głowę mi było widać, jak stoję?
To za chwilę, dobra? Za chwilę, kochanie. Ubrałyśmy się w takie, o, Marysia ma takie buty.
Mogę podgłośnić?
Nie, nie, bo nie, zapi- nie zapisze się transmisja.
A.
Niestety musiałyśmy zgła- ściszyć muzykę.
A nie, usta- nie ustawiłaś trybu zarabiania?
O, ustawiłam.
A.
Ja mam takie buty czerwone, o.
A ta sukienka, ta sukienka to jest pożyczona od Marysi.
No.
Z której strony ma być, żeby cię nie zasłaniać? Z tej, dobra?
No.
To ty tam bądź, o tak, żeby cię było widać.
A mogę sobie zjeść prażynki?
Możesz. A słuchaj,
Wiecie, jest Sylwester, no to chyba mogę. <laughs>
tak, tak, tylko nie szum tym, bo ja poczytam, kto tutaj z nami jest.
Tylko uwaga, będzie szum.
Dobra? Poczytam, kochanie, kto z nami jest.
Będzie szum, uwaga. Szum będzie.
No.
Przygotujcie się na szum.
Ola Jakubowska, pozdro Ela. Wiktorcia, Elu, jak ci ładnie w czerwonym. Trevor Lachej, pozdrowienia. Kiszka w bocianie, pięknie wyglądacie. Aloha Alex, super cekiny, bajecznie. Beata Koszica, piękny kocyk, dinozaur, sama śliczna jesteś. No to dla ciebie, Marysiu. Marysia sobie takie buty, słuchajcie, dzisiaj przygotowała. Mm.
A w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, ale ja zawsze na jakiejś okazji mam zawsze jakąś stylówkę. Zauważyliście? Bo moja szafa zawsze znajdzie jakąś kreację. Ale ten strój chyba ubierałam się, próbowałam go dopasować dwie godziny i ubrałam z tysiąc kreacji, bo nie wiedziałam, co wybrać i się zdecydowałam.
Kiszka w bocianie, dobry wieczór Eluś, wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dziękujemy, również życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Audi K. Insama, szczęśliwego nowego roku, też pijemy piccolo.
O, piccolo zielone. A pijecie kiwi, truskawkę czy pomarańczkę? Napiszcie mi w kom- e...
Marcin sto czterdzieści siedem siedem dwa pięć pięć, ale Wy macie nazwy długie. Tu prosi, żebym coś powiedziała. Ola Jakubowska, yy, obrazki, Nasu sto lat, Ola Jakubowska, Ela, Aloha Alex, Hanuki.
A w ogóle dobrze się spisało, bo e, nie dość, że dostałam kro- e, dinozaura e, zielonego do stroju, to jeszcze mamy szampana zielonego, piccolo. A możliwe, że jak mamie zachce się pić, ale nie czegoś, w sensie to też jest słodkie, to w razie czego sobie wypiję to. To jest zero procent spokojnie.
Kochani, nie przewidujemy jakiejś dużej ilości gości. Tak się chciałyśmy połączyć z niektórymi osobami. Oglądamy telewizję.
Ale jest pięćdziesiąt jeden osób.
Oglądamy telewizję, o, o, oglądamy Sylwestra w dwójce. Trochę teraz przyciszyłyśmy, bo w przeciwnym razie nie zapisze się nam transmisja. Ale za chwilę się będziemy rozłączać, bo o dwudziestej trzeciej na moim Instagramie Ela Gawin, tam już będzie muzyka i będziemy sobie tańczyć. No właśnie, ale gdzie ta kula do tańca? Ja ją chyba sama gdzieś schowałam, wiesz?
Dzisiaj wstałyśmy trochę późno, robiłyśmy zakupy, potem się tutaj przygotowywałyśmy, w ogóle nie planowałyśmy.
No właśnie nie wstałyśmy późno, bo wstałyśmy o dziesiątej rano, aby się umyć, wyszykować, bo musiałyśmy jak najwcześniej pojechać do sklepu. I po, najpierw do Biedronki, to ja się zezłościłam, bo mieliśmy jechać do Tesco i pojechaliśmy do Tesco i przynajmniej mamusia mi kupiła kucyki krokusia.
pięćdziesiąt trzy osoby z nami. Tak na chwilę się łączymy, ponieważ chciałyśmy Was pozdrowić, chciałyśmy złożyć życzenia. Nic konkretnego nie mamy dzisiaj do opowiedzenia, oprócz tylko tego, że nowy rok, nowe plany, nowy rozdział w życiu.
Kochani, co najważniejsze, dostałam jeszcze od mamy to, popatrzcie. Dostałam taki komplecik, że tutaj właśnie jest taki jakby golfik, go się tak zakłada. Tak. Do tego mamy taki kapelutek. On, one są cieplutkie na zimę. E, mogą być i zakładamy. <laughs> Ale jak to wygląda? I to można użyć też jak em, maskę, popatrzcie.
Słuchajcie, te światła, co tak mrugają nam na twarzach, to są światła od telewizora, bo z tej strony mamy telewizor i słuchamy po prostu tej muzyki, ale tak cichutko, żeby po prostu ona się nie rejestrowała, bo wtedy nam się live nie zapisze na YouTube.
Ale to właśnie fajnie tak na Sylwestra, na ten.
Niestety YouTube nie, w ogóle nie akceptuje komercyjnej muzyki. Jesteśmy w naszym pokoju, w, duż, w dużym salonie. O dwudziestej trzeciej połączymy się na Instagramie, na profilu Ela Gawin i tam będziemy tańczyć, podgłośnimy muzykę i tam będziemy witać nowy rok. Jeżeli ktoś chce mieć włączony telefon, to zapraszamy. Jak macie inne y, plany, no to nie. Ale w każdym razie my jesteśmy same w domu. To są nasi goście. O, proszę bardzo. Impreza z pluszakami. To są nasi goście, jak zwykle.
Czemu, czemu się zdjęła z góry?
Czekaj. Tu mamy taki stolik tam z jedzeniem, ale nie chcę ruszać, wiecie, kamerą, ja nie lubię po prostu, o tak przystawię, żeby było widać tutaj tych, te wszystkie osoby. Tu mamy, mamy szampana, mamy jedzenie, mamy stół zastawiony, ale no to przecież każdy coś tam ma na stole, więc nie będę akurat tego pokazywać, to nie jest takie ważne. Łączymy się z Wami, żeby Wam życzyć wszystkiego najlepszego.
No to życzymy się szczęśliwego nowego roku!
Poczytamy, kto jest z nami. pięćdziesiąt jeden osób. Bardzo nam miło.
Zapomniałam, zapomniałam powiedzieć, że mamy popcorn i to serowy oraz maślany i solny. Zrobiłyśmy dużo, ale już trochę zjadłyśmy.
Czekaj, proszę nas, żeby pokazać stół. To na koniec pokażemy stół, bo nie chcę tutaj poruszeń tego, tego statywu. I poczytamy sobie, co tutaj do nas piszecie. Czekaj, stół, stół goście chcą zobaczyć zastawiony.
Dobra, nie, to nie może.
A mogę powiedzieć, że to jest czy nie?
Nie.
Górą ty, górą ja. <laughs> Miałam popcorn w buzi i to się nagrało.
Czekaj, ale jak ja w trybie selfie... Aha, bo ja mogę przełączyć. Dobra, to na chwileczkę tutaj nasz stoliczek. To siądź sobie, Marysia, tam przy stole, a ja cię nagram.
Górą, czekaj, jeszcze nie.
Siadaj, ja odbiorę. Zobacz, pokażę wam tutaj.
Poczekaj, jeszcze nie.
Uwaga, wypinam.
E. Dobra, teraz.
Wypinam kamerę. Za chwilę tutaj wrócę na stację. O, tak. Przenoszę się tutaj w drugą część pokoju. O. I tutaj Marysia sobie siedzi. Pije szampana. Mamy tu jakąś cias- mamy ciasteczka, mamy wędlinki,
I my jesteśmy na bogactwo. Popatrzcie, rybka.
łososie, tu sobie jemy, ale jesteśmy same.
Popatrzcie, jaką mamy wspaniałą, taką fajną szyneczkę. Popatrzcie, taką przeźroczystą. Ja kocham z taką galaretką.
No dobrze, nie. Owoce, jakieś mamy napoje.
Mm.
No i tak sobie tutaj imprezujemy. Natomiast goście imprezy,
No!
goście imprezy to są nasi goście, jak zwykle impreza, impreza z pluszakami. Nasza małpka ulubiona,
Wiecie, tak to to możliwe, żebyśmy zrobili live'a na nad Wisłą. Byśmy zrobili live'a wystrzałów takiego króciutkiego, ale niestety nie można wychodzić, no to.
Casey, nasz ulubiony piesek. Kogo tam jeszcze mamy ulubionego?
Hmm. Tygrysek tu gdzieś jest.
No masz go, pod ręką go miałaś przed chwilą. Tygrysiątko, tak?
Patrzcie, on wystawia język.
Tu nasz drugi tygrys, taki tygrys obronny.
Obronny, on mnie zawsze chroni przed potworami, jak mi wchodzą przez okno.
Tutaj towarzystwo sobie siedzi na górze. Niektórzy pospadali.
<laughs> Tak jak ja. Razem z tym.
Czekaj, ładnie.
Hip, hip, hurra, szczęśliwego nowego roku.
Dobra, pokaż jeszcze ten stół, do tego stołu idziemy.
Chodźcie, kochani, idziemy jeść rybeczkę. Moja droga Lonka. No chodź, napijemy się. Zdrówko.
On nie pije piccolo.
To jak już pijesz to?
Dobra, poczekaj. Kochani, ja się przełączam. O, i taką mamy tutaj, takie mamy zaplecze.
Górą ty, górą ja.
Ale ja wracam tutaj na statyw, dlatego że Tu nie planowałyśmy pokazywać.
Ale przesuń trochę w tamtą stronę.
O, już jestem na statywie. Witamy z powrotem. Nie planowałam jakoś tu pokazywać szeroko mieszkania, ale Marysiu, tak nie skacz za bardzo, dobra, kochanie?
O, ale ja tak lubię.
No i tak jak mówiłam, łączymy się, żeby Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Słuchajcie, jeszcze pięć minut tylko, dlatego że jest, patrzę na zegar, za dwanaście jedenasta.
Nie! Kochani, ryba nie jest z Wigilii, bo ktoś napisał, że z Wigilii.
Nie, to jest taki łosoś kupiłyśmy dzisiaj.
To jest taki łosoś w takim sosiku. Dzisiaj w Tesco kupiliśmy. Jest tak smaczny. Mm.
Dzisiaj byłyśmy na zakupach w Tesco.
Uuu.
Pokażemy Wam zdjęcia. Kotku, nie skacz tak, bo ja muszę nad tobą czuwać, nie chcę, żeby coś się stało.
Dlaczego? A mogę tak nieraz skoczyć? Mogę zrobić salto, patrzcie.
Kotku, jeszcze poczytam nasze komentarze, dobrze, zanim się rozłączymy, a potem będziemy tańczyć. No.
Aki.
Porobiłyśmy, Pat, Patryk, Patryk, co kupiłaś w Tesco? Porobiłyśmy zakupy, yy, takie właśnie na nowy rok. No ogólnie, żeby po prostu coś zjeść, ale kupiłam sobie też nową kurtkę i Marysi takie różne drobiazgi, to Wam pokażę jeszcze na zdjęciach. Anita Pastyn, yy, ryba chyba jeszcze z Wigilii, no więc to jest właśnie łosoś taki kupiony. Mm. Rok, Roxolana.
Taką mama sobie kupiła kurteczkę, popatrzcie. No, przesuń.
No dobra, pokażę Wam jaką. Kupiłam sobie kurtkę, nie będę chodzić ciągle w tej samej kurtce, tej fioletowej.
A mogę ja też swoją przynieść?
No. Pokaż no, Marysia, bo oni nie mają czasu, oni tu.
Górą ty.
Bądź grzeczna, bo muszę poczytać. O. Kupiłam sobie nową kurtkę dzisiaj w Tesco, będę na nagraniach występować, będę mieć coś nowego.
A to jest twoja.
Marysia też ma nową kurteczkę, także, także no, w nowej wersji będziemy występować.
Przesuń, chcę pokazać. Mama, przesuń. Górą ty, górą. Ją, tą kur...
No nie śpiewaj, bo nam zablokuje.
Aha, Boże, tą kur... <laughs> tą kurteczkę możecie kupić w Tesco w H i M i on już ją znacie z moich zdjęć i filmików.
Dobra. Ubrałyśmy się wieczorowo, ładnie.
Bardzo ładnie! Hip, hip.
Dobra, poczytam jeszcze chwilę komentarze, bo potem one się już, kochanie, stracą. I mamy potem pięć minut, żeby się połączyć.
Ale ładnie pachniesz perfumami.
Bo ty mnie popsikałaś. Poczytam jeszcze chwileczkę.
Ja?
Posiedź sobie teraz spokojnie, dobrze? Ja, po, ja poczytam chwileczkę. Nie hałasuj przez chwilkę, dobra? Poczytam tutaj komentarze naszych widzów i będziemy się rozłączać. Na koniec jeszcze raz powtórzę życzenia dla Was. Yy... Tak, w Sylwestra, pisze tu pani Zaklęta Czarodziejka, w Sylwestra dzieci mogą siedzieć do późna. No myślę, że, mo, że będziemy mogły przywitać ten nowy rok, bo my też z Marysią zawsze chodzimy wieczorami.
I będziemy odliczać.
Jak jest Sylwester, to oglądamy ognie sztuczne.
Jeden i tak dalej.
O, witamy Zosia Koniec Polska, nasza koleżanka, miło nam. Yy, czytam jeszcze komentarze wasze.
Agapy trzysta sześć. Elu, czy ty ostatnio schudłaś? No właśnie, ja trochę chyba zeszczuplałam, bo tak jak pisałam na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, miałam trochę takich przykrości osobistych, yy, rodzinnych, zawodowych i zeszczuplałam. O, i jestem teraz szczuplejsza. O.
A ja pewnie jestem grubsza.
A ty, a Marysia wygląda ładnie jak zawsze, a ja troszkę zeszczuplałam.
A ja mam ładne nóżki.
Słuchajcie, ja trochę zeszczuplałam, minimalnie tak z pół kilo. Ale będziemy tańczyć na Instagramie od dwudziestej trzeciej, to wtedy będziecie mogli zobaczyć.
I nawet będziemy skakać na wersalce.
Na wersalce to nie.
Tak, mamo, tak.
Super wydra. Tak, dostałam kartkę świąteczną. Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję za wasze kartki. Jesteście kochani, ogromnie dziękujemy. W ogóle nie planowałyśmy tego live'a, ale siedzimy w domu zamknięte. Normalnie to sobie chodzimy nad Wisłę, oglądamy ognie sztuczne, umawiamy się z, ze znajomymi, a po prostu jesteśmy same. Nie zapraszałyśmy nikogo, bo trzeba by udzielić noclegu, bo nie można się przemieszczać, no to wszystko, jak się domyślacie, jest kłopotliwe. Przeczytam jeszcze kilka waszych y, komentarzy. Agape trzysta sześć. Jakie plany na jutro? No słuchajcie, ja bym jutro chciała o godzinie piętnastej, przed piętnastą połączyć się z krakowskiego rynku. Sama się tam wybiorę, bez Marysi, pokażę wam rynek, ozdoby, pokręcę sobie troszeczkę. Myślę, że może nawet koło drugiej wyjadę.
Kochani, wejdź ci, co mnie obserwują na Instagramie, bo nie wiem, ale czy wiecie, że ja mam konto prywatne, to ja wgrałam sobie na Instagrama kiedyś, jak spadłam prawie z koszyka.
A Marysię będzie pilnował tato jej. No dobrze. W każdym razie mm, czytamy dalej wasze komentarze. Tak, Marysia bardzo lubi robić różne fajne zdjęcia.
Ej, ktoś strzelał! pięć złotych!
O, super wydra cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajnie, super. Yy, Zosia, koniec Polska. Ma, masz super figurę, Elu, nie daj się hejterom. Dziękujemy bardzo. Zaklęta czarodziejka, laseczka, schudłaś, yy, to widać. O, dziękuję. Tak, schudłam? Mogę jeszcze raz pokazać moją ładną figurę? Nie, nie. O, a to jest sukienka pożyczona od Marysi. Buty na obcasach? Chodź, pokaż swoją kreację. Wkładaj swoje butki. Pokaż swoją kreację, misio. To Marysia mnie zainspirowała, bo ja w ogóle taka byłam smutna. Zaczęłam słuchać tej sylwestrowej muzyki. Zaczęłam się martwić, zaczęłam się trochę dołować tym Sylwestrem, że same w domu jesteśmy.
A potem Marysia mnie zainspirowała, żeby się przebrać, bo ona się tak ładnie ubrała. Agapy trzysta sześć. Czy Marysią się jutro będzie zajmował Andrzej, a ja mam wolne? Nie, no ja bym chciała po prostu pokazać Wam wreszcie ten rynek, te dekoracje. A Marysia nie bardzo chce się tam wybrać, więc po prostu poproszę jej tatę, żeby ją chwilę przypilnował, żebym mogła nagrać sobie tego live'a o trzeciej, o ile się uda. Około piętnastej zapraszam na rynku, transmisja na żywo, pokażę Wam rynek krakowski, chwilę porozmawiam, pokażę Wam piękną choinkę i mm, piękny rynek. Dobra, czytamy jeszcze chwileczkę. Mm, Małgorzata Ajszapur tutaj komentuje live Andrzeja. Francesco Martello też do nas pisze. Super Wydra, dziękujemy bardzo za przelew cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zbieramy na ferie zimowe, więc bardzo się nam przyda. Dziękujemy bardzo. Mm, jeszcze chwileczkę. Tutaj jest za siedem, za sześć, jedenasta. O jedenastej się rozłączę i przełączamy się na Instagrama, bo tam puścimy muzykę, będziemy sobie tańczyć. A jutro właśnie na tym live'ie o godzi-, około godziny piętnastej zajrzyjcie na mój kanał YouTube, będę coś tam właśnie komentować. Także słuchajcie, kochani, właśnie tu patrzę tak na wasze kom-, komentarze, ale chciałam właśnie powiedzieć, połączyłyśmy się, bo chciałam powiedzieć, że życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Myślę, że mm, obchodzenie nowego roku to jest taka tradycja, która polega na tym, że mm, oddzielamy grubą kreską wszystko to, co się zdarzyło złego, to, co dobrego, no to nie. I zaczynamy jakby nowy rok, nowy rok i sobie postanawiamy, że będziemy dbać o siebie, że będziemy dbać o zdrowie, że będziemy się zdrowo odżywiać, uprawiać sporty, wysypiać się, że będziemy mieć dobry humor, będziemy dobrzy dla innych, że rozwiążemy różne problemy, na które do tej pory nie mieliśmy czasu, zrobimy porządki, zareklamujemy naszą firmę, poszukamy lepszej pracy, znajdziemy jakiś nowy związek albo ulepszymy ten, który jest teraz, pogodzimy się z jakimiś porażkami. Po prostu po to jest taki nowy rok, po to, żeby właśnie sobie takie robić nowe plany, nowe marzenia, nowe jakieś życzenia, postanowienia i tego właśnie Wam życzę, żebyście również takie plany sobie zrobili, bo człowiek wbrew pozorom nie żyje tak bardzo długo, także mamy tylko trochę tych lat przed sobą, nikt nie wie jak, jak wiele i ważne jest, żeby te lata jak najfajniej przeżyć.
Ja tu jestem.
A jakie Ty masz, kochanie, postanowienia na ten nowy rok? Co Ty byś chciała?
Nie wiem.
Żeby mieć dobre oceny w szkole, tak?
Tak.
Żeby nauczyć się być mistrzem jazdy na hulajnodze?
Tak. Górą ty! O, la, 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 la.
Żeby po prostu uprawiać sporty, żeby mieć dobry humor, żeby się niczym nie denerwować, nie martwić, żeby być szczęśliwym.
Uuu.
Także dziękujemy bardzo. Nie chcemy nadużywać waszej uprzejmości, grzeczności, że chcieliście nas odwiedzić.
Jest z nami pięćdziesiąt osób.
Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Na razie się rozłączamy i na Instagramie będziemy tańczyć, puścimy muzykę.
W tej sekundzie łączymy się na story. Od razu po tym. Koniec i drugi live.
Tak.
<laughs>
Także nie martwcie się niczym. Ja się tak raz pojawiam na tym Facebooku, raz nie na YouTube tak samo, ale sprawdzajcie, bo YouTube, Facebook, Instagram, Twitter to są moje profile, gdzie ja wszystko piszę, co robimy, jak spędzamy czas, jakie mamy plany i tam się wszystkiego dowiecie. W czasie świąt było trochę przerwy, jeżeli chodzi o live'y, bo były różne sprawy, ale dalej na pewno będziemy live'ować, także dziękujemy bardzo. I jeszcze się przesiądę na chwilę na kanapę na koniec.
Ale to kanapa jest zajęta przecież.
Dobrze, dobrze.
Gdzieś kanapa zajęta.
Aha.
Ja też chcę.
Mogę to pokazać, że na potem?
Nie, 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 nie. Mama, nie!
Dobrze, spoko, no. Jak, jakby coś, to my nie tylko piccolo mamy, mamy też szampan. <laughs> Nie pozwala mi Marysia pokazać. No dobrze, puść. Mamy też, poczekaj, bo będzie, będzie za bardzo gazował. Też mamy Dorato, ale pijemy na razie piccolo, ale wszystko się jeszcze może zmienić. W każdym razie przed kamerą napoi jakichś procentowych nie, nie będę tutaj pić.
Zdrówko!
Na, nalejesz mi?
Pijemy. Zdrówko.
Ale, ale nie wylej. No nie, tak jest nieładnie. No nalej mi do szklany, do kieliszka. O, dobra, dobra, tylko nie wylej na podłogę. Nalej sobie też, kochanie, tak jest brzydko, nie, tak nie rób.
Te, tak się nie pije?
Nie, tak nie można. Nalej sobie do kieliszka.
Mhm.
No jak to wszystko trzeba dziecku tłumaczyć, każdą rzecz, prawda? Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy w naszym domu.
No skąd miałam wiedzieć, że tak się kurczę nie robi? Zdrówko!
Życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Kucnij tu na chwileczkę. Ale dobry, ale dobry ten szampan. Słuchajcie, tak było trudno. A czemu to kapie? Nie, nie masz dziury?
Nie, tylko się polałam trochę tym.
Tak trudno było kupić tego szampana. Obiegłyśmy kilka sklepów w ostatniej chwili. Marysia się uparła, że musi być piccolo, więc jest. Jutro nagram na rynku krakowskim takie widoki dla Was. Mam nadzieję, że mi się uda. Postaram się jakoś wstać, wyspać.
Wiecie, na jakieś jeszcze święto mam jeszcze drugiego szampana. On nie jest Piccolo, ale jest Helena i szczerze mówiąc nigdy takiego nie piłam i jestem pewna, że jest smaczny, bo orężadę Heleny kto nie lubi? Chyba że ktoś nie jest fanem słodyczy.
Wow, dobry ten szampanik. Okej, no to puścimy teraz sobie muzykę.
Ni, ni, ni. Zdrówko dla was, kochani. Zdrówko, mamusia.
I zobaczymy, jaka, jaka, jakie te przeboje idą w tej telewizyjnej dwójce. W każdym razie dobrze się czujemy, mamy dobre humory, jesteśmy szczęśliwe i mam nadzieję, że Wy też jesteście szczęśliwi. Dziękuję bardzo za odwiedzenie nas w naszym domu. Pozdrawiamy, kochani. Życzymy jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Poczekajcie. Pa! Oni nie słyszeli.
Nie, nie, nie. Jak, gdzie tu się wyłącza, Marysia? Tu. Słuchajcie, znowu nie umiemy wyłączyć.
Ej, ale piszę, w- żebyś włączyła mikrofon.
Nie, to ja teraz jest w porządku.
Aha.
<clears throat> Nie umiemy się rozłączyć. Ła, zostaniemy na zawsze. Czekaj, tu, no.
Ale poczekaj.
<laughs> Kochanie, tego nie dotykaj już, bo tam są komentarze. Mamy spóźnienie już.
Aha. Pa!
Pa, Badasku. O, Badasek jest. Dziękujemy za wasze życzenia. Dziękujemy. Tu wiemy, to, tu jest krzyżyczek. Pa!